Siemanko, dzisiaj robótka z osiemdziesiątką, ponieważ <laughs> Audi zaczęło się palić. Możecie teraz zobaczyć krótki filmik. Jara coś. Coś się kurwa jara. A pierdolę. Bezpiecznik wyjąć chyba, kurwa. I cóż, szybko zlokalizowałem bezpiecznik od, od tej manetki, czyli od wycieraczek, bo stąd wyszli dymy. Były dymy tutaj normalnie, jak na patostreamach. No i cóż, wyjąłem bezpiecznik, uprzednio go lokalizując, który to jest. Yy, nie były dwa o tym samym numerze, czyli dwudziestki piątki, lecz nie wiedziałem który, ponieważ tam tutaj ten opis jest tak, jest taki przejrzysty, że tylko tutaj zlokalizowałem po nazwie, po niemiecku jakoś tam co nieco rozumiem i tak zlokalizowałem, nie? Taki bezpieczniczek wyjąłem. No i wycieraczki przestały działać, prądu tam nie było, czyli nie dymiło. Lecz nie miałem kierunkowskazów. Czyli teraz jakby gdzieś chciał jechać, to nie ma kierunkowskazów. No i muszę się tutaj do tego dostać, nie wiem. Podejrzewam, że pewnie trzeba będzie wyjąć, wyjąć kierowniczkę. Ale tutaj airbaga nie ma. O, o, idzie, idzie, idzie. O, wyjdzie. O, i widzicie, już nawet nie ustawiłem sprzętu, a już zaczynamy robótkę, nie? O, tu jest jakiś, jakiś kabel, jakiś kabelcuk. Może to, o, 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 odepniemy. O, no i spadł już. No i sami widzicie, sami widzicie. Robota się pali w rękach, więc cóż. Tu na jaki klucz jest? Nie wiem. Nie wiem, czy kurna to mi się uda. A nie, jest to. Nie wiem. Zobaczymy, dobra. Najpierw muszę ten plasticzek zdemontować. No i cóż, zaczynamy rozkręcanko. Nie wiem czym, czym tutaj rozkręcić to wszystko. Jakiś większy krzyżaczek trzeba. Nie wiem, czy pasuje. Chyba że to jest jakiś torks. Dobra, trzeba to rwać. Nie ma co się rozczulać. To musimy jakoś powykręcać, aby się dostać do tego. No i co? Może tu najpierw przedmucham czymś. Może i tą dolną część mu uda się wyciągnąć, ale nie wiem jak. Cholera jasna. Urwiesz. Urwiesz. A może trzeba najpierw kierownicę odkręcić. To może pójdziemy odkręcić kierownicę pierw. No właśnie. Klucz dwadzieścia cztery. No i poszło. Jeszcze muszę sobie oznaczyć markerem, jak powinna być kierownica względem klinu. Marker. Dobra, oznaczone. I powolutku wyciągamy. Nawet wyszła. Nawet wyszła kiera. O, wyszła. Cholera jasna. Tu muszę to rozszczepić. Kabelki muszę rozszczepić. O, no to już jeden rozszczepiłem, żeby nic nie urwać. Cholera jasna. O, jest. Wyszedł jeden.
Od świateł. Jeszcze od, od wycieraczek. Chyba nic nie urwę. Pierwszy raz. Niby. Może jednak urwę, nie wiem. Ale się okaże się. Wyszło. Dobra, tu niby te piny. Nie wiem, tu jakaś karteczka jest. Tu tak jakby było przepalone trochę. Tutaj nie widać tego. Chyba, chyba stąd szło. Tak jakby te piny. Chyba z nimi nie jest, nic nie jest, chyba, nie wiem. No, najwyżej tą manetkę sobie wymienię. Albo może i cały ten pająk. I zobaczę, zobaczę. Bo, bo to musimy zdjąć, żeby się dostać do tej śrubeczki. Tu i wtedy widzę, że tą, jej, że tą jakby obejmę odkręcamy, zdejmujemy i się luzuje to i ta część powinna wyjść osobno i ta część powinna wyjść osobno, nie? I chyba tu nie będę się bawił w żadne tutaj czyszczenie, tylko sobie zamówię nową część. Poczekam parę dni, samochód będzie na parę dni unieruchomiony.
Janusz, a co ty tutaj robisz?
A cześć, wiesz co, miałem zwarcie wczoraj i prawie Audi poszło z dymem, bo jakieś dymy to były, jakieś zwarcie w kostce.
Ale coś tu śmierdzi faktycznie.
No to, no to z tej kostki chyba, wiesz.
Nie. To chyba są te dywaniki.
Te?
Tak. A ty miałeś jakieś inne dywaniki?
No owszem, inne były, bo, bo te co były razem z autem to były stare takie i te kupiłem.
A słyszałeś o Ewa Dywaniki?
No tak, ale, ale nie sądziłem, że mogą być do takiego starego auta.
To jeszcze się zdziwisz.
No ciekawe, czy Ewa miała rację. Miała rację. Ewa dywaniki są także dostępne do Audi osiemdziesiąt. A czy są dostępne do Twojego samochodu? Wejdź na w w w kropka ewa dywaniki kropka p l. Pozbądź się swoich gumowych dywaników. Stara osiemdziesiątka do wczoraj posiadała gumowe dywaniki. Lecz to się zmieniło. Z racji, że w tej osiemdziesiątce mamy jeszcze koło zapasowe w bagażniku, mata do bagażnika musi być tak wyprofilowana. Uważam, że i tak mega to wygląda, nie zaburza praktyczności i super wygląda w bagażniku. Mega praktyczność, bezwonność i co najważniejsze, wnętrze zostało mega odświeżone. Ewa dywaniki z kodem sienaprawi pięć procent rabatu. Minęły dwa dni. No i widzieliście, że tutaj tu to było spalone. Tu nie. Więc ten dym pewnie szedł stąd. No i minęło parę dni. Mam nową część. Nie chciałem się bawić w używane. To kupiłem nową część. Ogólnie nóweczka. Je, jeszcze był taki plasticzek tutaj. Tu. Tu na te piny, nie piny. Pewnie, żeby się nie pogięło, nie? Inne rzeczy. To muszę je to teraz to rozkręcić. Proszę ja was. I będzie luksio. Chyba trzeba to rozkręcić. Właśnie tutaj dwie śrubki.
Chyba jeszcze tą. Tutaj to. Ale zaraz muszę to też ogarnąć. Przecież ja tego ściągać nie muszę. Tu jest, tu jest dziurka, nie? Tu jest dziurka. To odkręcimy tutaj ten, te mocowanie. Poluźnimy. To powinno nam zejść jakoś. Chyba, że jeszcze jest ściśnięte. To jeszcze. Trochę jeszcze poluzujemy. A nawet możemy tę śrubkę wyjąć. Chociaż już jest chyba luźno. No, możemy wyjąć chyba. O, dobra, jest śrubeczka. To powinno nam to zabezpieczenie zejść. No i, no i zeszło, nie? To teraz powinno się odczepić, bo to już mamy odkręcone, nie? To to powinno nam zejść, bo to już jest... Tu nigdzie już nie jest to przykręcane. Więc to powinno wyjść. Jasne. Tu jest jeszcze coś. Tu jest jeszcze. Tu są chyba śrubki jeszcze. Odkręcimy to jeszcze może. I jedną od, odkręcimy, bo tej poprawy już mi się wydaje nie musimy. Już prawie wyszła. Dobra, mamy, mamy śrubeczkę, jak tu będzie. No i co? No i to się... O, idzie. Zobaczcie, wychodzi. A może to w całości wyjmę. I dopiero rozłączę. Śrubkę wyjmij. I dopiero rozłączę, jak wyjmę z tej obudowy i z tego tutaj pierścienia. To może dopiero wtedy te dwie części tego pająka mi się roz, rozejdą. Dobra, i tu już jest chyba... O, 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 i teraz jest luźne. O, i te, o, tu jest ile kurzu. Patrzcie. Trzy, o. Luks wyszło, luks. To ja tu sobie jeszcze przeczyszczę to. Właśnie tą część. Przedmucham sobie sprężonym powietrzem.
Zobaczcie, no bo, bo to jest ukurzone w kurzu, nie? O, tutaj i, ile jest kurzu. Tu. Patrzcie. Pewnie to samo tu było. No też tu było, nie? Popatrzcie się. Moi mili, nie? To ja to sobie ogarnę. I widzimy się przy składaniu tego. No dobra, ten plasticzek ogarnąłem. To jest na nic, bo to jest przepalone i stare. Więc tak, to musimy złączyć. Ten element z tym. To się musi połączyć. Dobra, tu żeby te blaszki weszły na siebie, no to są. Są, są na sie-, są na sobie, stykają się. Nie powiem czym. <laughs> No i co? I ta blaszka musi stykać się z tym chyba u góry. Dobrze robię? Chwila. Dobrze robię. To musi, to musi wystawać właśnie. Tu tą kostkę się wpina się. Jeszcze chwilka i będę, będę tutaj wiedział co i jak. Dobra, i to chyba to tak było. Dobra, i teraz te śrubki małe musimy wkręcić. Proszę was. Małym śrubunkiem. Celować musimy w dziurę. Dobra, jest wcelowane. Pierwszą śrubkę wkręcamy. Idzie to? Nie wiem, kręcę. Kręcę, kręcę, nie wiem. Dobra. Czuć opór, dobra. No i drugą. Chodź tu. Chodź tu, cholera ty. Uzbrajamy śrubokręcik w śrubkę i celujemy w dziurkę. No i to tu. Dobra. Idzie.
Kręci się. Co to się stanie, jak się kręci cała? No i Audi było przez kilka dni uziemnione. Pewnie widzieliście, a że Meganka też jest uziemniona, ale się robi. Nie wiem, który pierwszy film, film wyjdzie, czy z Meganką, czy z Audi. Dobra, to chyba już jest skręcone. No i co? Pozostaje montaż. Aż się boję. <laughs> To, to najpierw to się wkłada, nie. To najpierw podpina się kostki. To może najpierw podepniemy kostki i popróbujemy, czy, czy w ogóle działa ta nowa manetka. I tak zrobimy, tak zrobimy właśnie. No i co? Trochę się cykam się. <laughs> Co to się cykasz? Dobra, a to musisz odkręcić, bo... Dobra, ty to najpierw kostki włóż. Czy to gra? Czy to pasuje ogólnie? To jest do tego. Dobra, chwila. Ta kosteczka weszła, to jeszcze ta fioletowa. Dobra, to możesz później wyjąć, bo i tak to musimy najpierw zobaczyć. Jest na razie sukces, bo nie ma dymu. Nie ma dymu. I test. Kurwa. A, może to jeszcze trzeba włożyć. Gdzie to kurwa wlazło tam? Awaryjne działają. Ale... A, bo bezpiecznika nie ma. Mój Boże, a ja... A ja tu chcę coś sprawdzać. <laughs> Jak bezpiecznika nie włożyłem. No ale będzie to już działało, dobra. Nie będziemy już kombinować. Muszę to wyjąć. Kostki.
I włożę bezpiecznik i jak umiejscowię to na kolumnie, to dopiero zrobimy test. Dobra, zaczęło kropić, to będzie test. Właśnie włożyłem bezpiecznik, ale najpierw tutaj sobie wszystko poskręcam, to już tego pająka włożyłem. To co teraz? Teraz tą obudowę śmieszną jeszcze yy, włożę. Tak, tak. Śmieszną obudowę włożę. A, to się wkłada chyba. Jak to się wkłada? Tym się wkłada chyba tu. Dobra. Na razie to trzeba przetestować. Dobra, kierowniczka. Czekajcie, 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 bo to, to chyba to jest do tej, do, to jest do klaksonu, a to no chyba tu się wkłada. Chyba tu. Chyba, że to się tam wkłada, nie wiem co jest. Może tu się wkładało się? Nie, chyba nie. To jest od tego, to jest od tego. To jest jakiś bolcik jeszcze, cholera. To może to stąd jest. Nie, no to nie jest stąd. Skąd to było, to nie wiem. Cholera jasna. Muszę chyba zobaczyć film. No nie wiem. No nie wiem, cholera jasna. Nie wiem, od czego to jest. <laughs> Nie wiem. Ja nie mogę, wiesz co? Janusz, ale z ciebie amator. No muszę zobaczyć, skąd to jest. Dobra, ta wtyczka to była po prostu tu. Tu się wpina w taką blaszkę, nie? Tu tą śrubkę sobie wziąłem. Ogólnie jakoś podniosłem do góry. I co? Teraz wystarczy niby włożyć kierę.
Dobra, kiera włożona. Teraz jeszcze pod poduszkę <laughs> chciałem powiedzieć. No, no ten klaksonik, nie? Mamy taką, mamy taką blaszkę. No nie, może być słabo widać. No, najważniejsze, że wierzycie mi, co ja robię. Dobra, to jest o, odwrotnie, dobra. A kolejną robótką będzie diagnoza, dlaczego nie działa klakson. Właśnie, to teraz wielki test. Kręcę sobie kamerę za statywu. Będzie wielki teścik. Wszystko to się dzieje na żywo. Kluczyczki. Zapłon. Działają od razu. Nawet nie włączyłem. A kierunek? Działa. Kierunek drugi też działa. Działają manetki obie. Cholera. No i widzicie, naprawa została przeprowadzona. Ogólnie winnym był ten spalony styk, czy, czy styki, nie styki. No, sami widzicie, to było ukurzone wszystko. No jest, nie? Bo tej manetki nie czyściłem. Wyczyściłem tą właśnie od kierunków i od świateł. Ogólnie. No i jeszcze zobaczę, czy działają światła. Bo tu jest w manetce, nie? Widać? Cholera jasna. Świecą się? Świecą się. Czyli manetki działają. Dobrze jest. Dobrze jest. Cholera jasna. Ups. Nawet podświetlają się zegary, czyli działają. No i nie wiem, nie cała stówka, nie? Nie cała stówka. Mm, robota zrobiona. Więc pozdrawiam i trzymajcie się.